Cześć, witajcie kochani w kolejnej odsłonie Kojot po chińsku. Dzisiaj jestem na promie, właściwie na przystani promowej, z której to odpływają statki na wyspę, która jest nieopodal mnie. Zapewne ciekawi Was, jak tutaj w tych okolicznościach pięknych przyrody można się porozumiewać z innymi Chińczykami, jeśli oni nie znają języka ani angielskiego, ani żadnego innego prócz własnego. Otóż chciałbym Wam właśnie dziś pokazać, jak to się odbywa. W tym celu poprosiłem moją znajomą, Leję, o parę przykładów. Jako że Leja absolutnie nie zna języka polskiego, nie zna języka angielskiego, a bardzo dobrze się dogadujemy, to jak to jest możliwe? Za parę chwil wam to pokażę. Chodźcie, pójdziemy do Lei. Spróbujemy. Nie ma mikrofonów, jeszcze prom tu jest. Czekaj, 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 czekaj. O, teraz mówię i to tłumaczy, ale mega, super, ekstra. No super. Spróbuj coś do mnie powiedzieć śmiesznego, jakiś dowcip.
哎呀，no，我不知道说什么，为什么没出来？我不知道要说什么。
Właśnie coś powiedziałaś. Właśnie coś powiedziałaś. Bez mikrofonu tego nie ruszymy, będzie słychać ten statek.
Cześć, witajcie kochani w kolejnej odsłonie Kojot po chińsku. A dzisiaj rozmawiam z księżniczką. Z którą księżniczką, z jaką księżniczką? Ale o tym za chwilę. <laughs> Wpadło mi do głowy, że najlepiej zrobić to na żywca. Poznałem, słuchajcie, fantastyczną dziewczynę, która gra na super gitarze. No i jak to w muzyce bywa, nie trzeba słów, trzeba dźwięków, żeby się dogadać. Ale to, co właśnie teraz słyszycie, to jest nasz polski język. Ponieważ wymyśliliśmy sobie, że nauczymy się, ja się nauczę chińskiego, chociaż trochę, a księżniczka nauczy się <laughs> dokładnie języka polskiego. Dlaczego tak właśnie robi, a nie inaczej? Ponieważ w języku polskim mamy nieszczęsną literkę R. <laughs> Tak! Powtórz rower. <laughs> Rower. <laughs> Oj, będzie to bardzo chyba pod górę szło.
Oh no. No, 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 no.
Zobaczymy, jak pójdzie dalej. <laughs>
No. <laughs> I don't know.
Nie. Dobra. Easy. Spokojnie.
Huh?
No nie, no będzie, słuchajcie, pod górę, ale jest fajnie, wiecie. Spróbujemy coś nagrać i zobaczymy, jak to wyjdzie, także za chwilę <laughs> nastąpi dalszy ciąg programu, no trzymajcie się. Słuchajcie, porozumiewamy się w bardzo prosty sposób. Wydawałby się bardzo skomplikowany, ale ogólnie jest bardzo prosty. Polega on na tym, że jako że nie znam chińskiego, a Leja nie zna języka polskiego, no to zostaje nam tylko i wyłącznie telefon i translator. Za chwilę wam pokażę, jak my się porozumiewamy tutaj. A uwierzcie, porozumiewamy się na tyle dobrze, że jest niezła beka i się rozśmieszamy w kółko. <laughs> I chyba ten materiał nie będzie na poważnie, ale spróbujemy, no. Mam już patent, jak rozśmieszyć Leję. Wystarczy, że zrobię jedną rzecz. <laughs> I to już przejdzie do historii. Także za chwilkę wam pokażę, jak piszemy na telefonie. Musimy opuścić to miejsce, słuchajcie, bo tu jest bardzo głośno. Właśnie cykady zaczęły dawać swój wieczorny koncert. Spróbujemy znaleźć jakąś inną miejscówę, żeby było trochę ciszej. No i żebyśmy mogli sobie też wspólnie coś zagrać.
Chociaż to już nam niewiele zostało czasu. No i powiem wam, że jak my się tutaj porozumiewamy, w lewo czy w prawo? Tam? Dobra, dawaj. Jak widzieliście, no po prostu mówię do księżniczki po polsku. No i mówiąc po polsku, i tak, i tak rozśmieszam ją tylko wtedy, kiedy mówię śmieszne wyrazy na tą magiczną literkę. O, teraz jest trochę ciszej, to dobrze. A spójrzcie, co tutaj jest za mną. Nie wiem, czy to będzie widać. Książkę czyta. Jakaś nie dzisiejsza. Nie, w sumie dzisiejsza, no bo ludzie zapominają czytać książki. <laughs> Tak czy inaczej, nasza literka R robi tutaj furorę. Także pamiętajcie, w Chinach idzie się zawsze dogadać. Zwróćcie uwagę, że księżniczka już trzyma telefon w ręku i coś tam pisze. Będzie to najprawdopodobniej materiał taki na tą chińską stronę. No bo przecież to w dwie strony działa, tak? Ja robię tutaj dla was materiał, ale księżniczka no nie idzie, no po prostu, no naprawdę staram się tutaj, gdzie siadamy? W takim razie idziemy tutaj na ławeczkę sobie usiąść przy mądrych tego świata. Tam spróbujemy dokręcić materiał, może tutaj będzie ciszej. Dziś nie brałem mikrofonu, chociaż nie wiem. Chyba nic z tego nie będzie. Nie wiem, czy to w ogóle słychać, ale one wszędzie naparzają. O, shit.
哦，哦，
No, jednak. A wyobraźcie sobie, że jedna cykada daje taki dźwięk jak helikopter, jak wirnik helikoptera. 5 metrów od nas, czyli to będzie jakieś 140 decybeli. To sobie wyobraźcie, jaki tu jest hałas. Jak praktycznie na każdym drzewie siedzą te cykady. No dobra, ale miałem wam pokazać, jak się ze sobą porozumiewamy. No bo bądź co bądź, <laughs> jakoś się tam porozumiewamy. No dobra, to gdzie siadamy? No właśnie, dogadaliśmy się najprościej na świecie, ale prawie bym zdradził dlaczego księżniczka, ale pewnie i tak już wszyscy wiecie, bo zacząłem, ale nie skończyłem. No dobra, bądźmy poważni. Leja, bo tak ma na imię. Nie wiem, czy już mówiłem, czy nie mówiłem, ale właśnie Leja poszła po coś do picia. Spróbujemy dograć resztę materiału. Bardzo gorąco jest. Dopiero się po jakiejś, tak pod wieczór zrobiło całkiem, całkiem fajnie, sympatycznie. A to znaczy, że mamy w końcu 30 stopni. Tak, 30 to już jest fajnie.
可以，
Sie.
不用谢。
Aha. <laughs> Kręci, kręci. I teraz jak się porozumiewam? Pokażę wam u siebie na telefonie, jak piszę. I słuchajcie, no będzie to śmieszne, kiedy będę dostawał odpis, czyli odpowiedź, tak? Ponieważ nasze telefony inaczej wyglądają niż telefony kogokolwiek innego tutaj w tym kraju. Zaraz spróbuję zapytać się księżniczki, żeby mi pokazała swój telefon. Pokaż mi telefon.
嗯嗯
Dawaj telefon, tak. Włącz go. Jest. O. A.
对
I to są, słuchajcie, dwie różne bajki. W jednej bajce ja piszę przez translator Google'a. Coś tutaj piszę na górze w translatorze Google. A Leja mi tutaj odpisuje. A to wygląda mniej więcej tak, słuchajcie. Mam nadzieję, że to będzie widać. To są tam takie różne nasze jakieś tam bla, bla, bla. No gdzieś tam to jest wszystko napisane. A z kolei na tym drugim telefonie przez translatora ja wszystko odpowiadam. No i w ten oto magiczny sposób się dogadujemy. Trzymaj telefon. Jak widzicie, mówię cały czas po polsku. Leja do mnie mówi cały czas po chińsku, a i tak, i tak dogadujemy się. Czy można nawet sobie dowcipy opowiadać? Na pewno tak. Czy można zrobić cokolwiek innego? No jasne, że tak. Tutaj właściwie wszystko można zrobić na tych telefonach. Zróbmy sobie selfie na Insta. To jest niegłupi pomysł, słuchaj. Więc ja wchodzę teraz, słuchajcie, na Instagram, wrzucam sobie fotkę. A co? Jak robimy na Insta, to robimy na Insta. Dawaj, chodź tu. Dawaj. O. Dawaj. Na Instagramie.
对对对对对。
<laughs> No właśnie. Nowe znajomości. Nowe znajomości muszę napisać. Nowe znajomości. Znajomości. Nowe znajomości. Teraz zobaczcie, co ja robię, no bo Leja jest ciekawa, co ja piszę, więc ja wchodzę na translator Google'a i piszę tak. Na zdjęciu robię podpis. Robię podpis. Podpis, podpis, podpis. Tak, bardzo dobrze. Super. Mhm. Podpis. Nowe znajomości. Znajomości są super. Super. Super, tak. I teraz Leja sobie czyta to po chińsku. Proszę bardzo. O.
啊？
<laughs>
Okej?
Okay, okay.
No i widzicie, i w ten sposób się dogadujemy. Tutaj nie ma to tamto, więc jak jesteście w państwie, w którym naprawdę nie ma języka, to najważniejsze, żeby ten język był w telefonie. Wtedy wszystko idzie z górki.
Yes, yes. No, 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 no.
Jest, jest, jest.
<laughs> No, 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 no.
Fu, sie, sie, sie.
I.
Come on, jedziesz, jedziesz. Jeszcze raz, jeszcze raz.
No, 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 no.
Nie ma się co stresować, warto się uczyć i jak sami widzicie, muzyka łączy. <laughs> Muzyka łączy, nigdy nie dzieli, więc nawet gdy będziecie w bardzo dalekich krajach, w bardzo dalekich stronach, pamiętajcie, że zawsze się idzie dogadać. Najważniejszy na świecie jest uśmiech. On załatwia, słuchajcie, wszystkie, właściwie niszczy wszystkie blokady i tutaj nie ma zmiłuj.
的笑脸，不敢再谈未来，以及往最爱的情郎。那残缺的旧商船，漂流在感伤。
Było zarąbiście. Miałem być tylko godzinę, <laughs> A się okazało, że jak wyszedłem, nie wiem, chyba koło 12. Teraz patrzę na zegarek. Właściwie nawet nie trzeba na zegarek patrzeć. Się już zrobiło szarówka na dworze. Jest chyba po godzinie 7. No więc miałem być kilka godzin. No ogólnie byłem kilka godzin. Tylko nie sądziłem, że te kilka godzin to będzie cały dzień. Było super. Leja grała tak, jak umiała najlepiej. Bardzo dobrze jej idzie. Ma bardzo super fajny głos, delikatny. No myślę, że 2 lata tutaj w tych Chinach mogą całkiem śmieszną rzeczą zaowocować, ale to zobaczymy po drodze. Bardzo mi się podobało. Myślę, że i wam się to spodoba. Co usłyszycie? Nie zapomnijcie łapki w górę dać i napisać komentarze, co myślicie o tym, jak to tutaj jest. Może macie jakieś sugestie albo cokolwiek. Każda sugestia jest mile widziana. Każda sugestia jest mile widziana. A pamiętajcie, że krytyka też jest mile widziana. To źle zrobiłeś, tamto ci nie wyszło, no to wiadomo, co poprawić, tak? Dlatego piszcie, piszcie koniecznie komentarze, podzielcie się z filmem ze swoimi znajomymi, może ich też będzie interesować ten temat. Bardzo fajnie by było. Ja tymczasem uciekam do domu, bardzo mi się chce pić. Dzisiaj temperatura no troszkę spadła, więc ja jestem bardzo, bardzo zadowolony, że spadła ta temperatura. Nie ma już tak obleśnie gorąco jak było około tej godziny, chyba nawet pierwszej, ja nie pamiętam, chyba około pierwszej wyszedłem.
Ech, no tak. Idę do domu, napiję się czegoś, prysznic, koniecznie prysznic. A jutro ciąg dalszy przygód. Zobaczymy, co przyniesie dzień. Trzymajcie się. Mówił dla was Kojot po chińsku z centrum Dongguan. Na razie.